Się przyzy... <laughs> Nigdy nie wiem, jak się przywitać, więc po prostu zacznę. Także hej! <laughs> Jakoś tak rok albo dwa lata temu, pamiętam, że to była jesień, to był październik albo listopad, albo może nawet grudzień. I siedziałam sobie na łóżku, nudziłam się, nie miałam co robić. No i sobie pomyślałam, że hmm, może ściągnę sobie z internetu jakiegoś czata i pogadam z ludźmi przez internet. Wzięłam telefon, wpisałam w wyszukiwarkę czat, no i ściągnęłam e, dwie aplikacje, jedna to było G G. Serio, ludzie ciągle jeszcze tego używają. A druga to właśnie y, czat. No więc ściągnęłam tego czata i tam się zarejestrowałam, no i wchodzę, no i zaczęłam pisać i... <laughs> I już od tego czasu było dużo takich różnych śmiesznych, ciekawych sytuacji, dziwnych czasami. W każdym razie mam bardzo dużo screenów, więc na pewno pojawi się e, kolejny film, albo może nawet dwa, e, właśnie z tymi screenami rozmów. No a dzisiaj chciałam powiedzieć ogólnie tak, e, jak e, znaleźć kogoś ciekawego do rozmowy właśnie na takim czacie. Znaczy, to znaczy, <laughs> e, co robić, żeby zachęcić kogoś do rozmowy, może bardziej, bo spotkałam się z bardzo wieloma ludźmi, którzy po prostu no, pisali tak, że aż się nie chciało z nimi pisać. W każdym razie, zaczynając od początku, trzeba pamiętać o zasadach bezpieczeństwa i to, co wszyscy ludzie wałkują, nie wolno podawać adresów, numerów telefonów i tak dalej, i tak dalej. I Facebooka też raczej nie. Nie wiem, ja może jednej osobie podałam Facebooka, no ale nieważne. Także przechodząc do tego, jak e, zachęcić ludzi do rozmowy, no to przede wszystkim pierwsza rzecz i chyba najważniejsza, która decyduje o tym, czy ktoś w ogóle zdecyduje się e, rozpocząć jakąkolwiek konwersację z nami, no to jest nick. Czyli to, jak się nazywamy w internecie. Tak to chyba wszyscy wiedzą. Oczywiście nick nie może być obraźliwy, wulgarny, no czy po prostu taki zniechęcający. <laughs> Coś tam, albo nawiązuje do danej osoby, albo no coś po prostu takiego wow, takiego innowacyjnego, coś wyjątkowego. Po prostu imię i, i wiek. To, to też jest całkiem spoko. Druga rzecz to jest sposób zaczęcia rozmowy. No, muszę powiedzieć, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 osób zaczyna rozmowę od hej. No i nie byłoby w tym nic złego. Także jeżeli pisze do mnie kolejne piętnaście osób i każda napisze hej, raczej już po tym, ja po tym czasie się nauczyłam, że na hej się nie odpowiada, bo później rozmowa będzie nudna po prostu. Wystarczy zwykłe, nie wiem, chociażby cokolwiek, byle nie hej. Witaj, jak ci mija ten piękny wieczór? Coś takiego. Kolejna rzecz, która mnie strasznie, strasznie denerwuje u wszystkich ludzi, którzy piszą, to jest, to są pytania właściwie, no, ale takie pytania, które Po prostu każdy, każdy to zadaje. Ja nie wiem, czy jest gdzieś jakaś strona, gdzie są po prostu wypisane pytania. One są jeszcze takie nudne. No, to znaczy ja wiem, czy nudne, no skąd jesteś, ile masz lat, jak wyglądasz, no po prostu zero kreatywności jakiejkolwiek, zero własnej inwencji, tylko po prostu pytanie o, o to samo, co inni. No jakby kopiuj wklej z jednej rozmowy do drugiej. No, mam kilka takich tekstów, to ja się przyznaję, ale no to nie są teksty typu jak wyglądasz, no, tylko teksty na, na pytania typu jakie mam zainteresowania albo chociażby zwykłe co tam. <laughs> I to, to są takie, yy, znaczy staram się zawsze, żeby moje odpowiedzi były bardziej rozbudowane niż yy, co tam, nuda. Przynajmniej yy, no, no staram się, żeby były bardziej rozbudowane, bardziej kreatywne. Ale ludzie zwykle, no jeżeli ja, ja się rozpiszę na dziesięć linijek, a ktoś mi napisze aha i później kolejne kopiuj wklej pytanie z listy, no to raczej z taką osobą nie ma szans na ciekawą rozmowę. No tak myślę, tak mi się przynajmniej wydaje. Także ważna jest kreatywność i odpowiadanie pełnymi zdaniami, nie popełnianie literówek. Jak mnie to denerwuje. Albo brak znaku zapytania. Jak ktoś pisze yy, co tam i bez znaku zapytania, albo jak kto ktoś napisze cokolwiek, co miało być pytaniem, ale to jest bez znaku zapytania. Ja w sumie nie wiem, czy to jest pytanie, czy to jest jakieś stwierdzenie, jak ja się mam do tego odnieść, czy mam odpowiedzieć, jakby to było pytanie, czy mam... czy co ja mam z tym <laughs> zrobić w ogóle, więc czasami też jak ktoś się pyta bez znaku zapytania, to ja po prostu mu piszę i masz tutaj na przyszłość sobie <laughs> kopiuj wklej, skoro już tak wszystko kopiujesz, wklejasz, to... Albo tak samo irytujące jest nieużywanie polskich znaków, dużych, małych liter. No wiem, że to już są takie pierdoły, ale... Ale mnie to akurat yy, wkurza. No to jeżeli ktoś no po prostu widać, że pisze szybko i pisze nieładnie, mu pisze, nie wiem, coś w stylu, że no skoro tak się śpieszysz i nie potrafisz się skupić na tym, co chcesz napisać, no to może ja ci przeszkadzam, to może ja sobie wyjdę, pójdę po prostu, a jak będziesz miał, to miał czas, to przyjdziesz, no. No przepraszam bardzo, mnie tam nikt nie zmusza. I tak, tak oglądając swój mój film, można by pomyśleć, że nie da się z nikim pogadać normalnie. Ale nie, no jest, jest taka dobra wiadomość, że ja jak zwykle wchodzę, no ja zwykle wchodzę wieczorami, gdzieś tak na godzinkę maksymalnie, może dwie <laughs> czasami. Zależy, jacy są ludzie, no ale w każdym razie za każdym razem mniej więcej da się znaleźć przynajmniej jedną osobę, z którą można normalnie pogadać. Kolejną rzeczą, która też mnie denerwuje, jest to, że y, ktoś albo nie reaguje na moje żarty, albo ich nie rozumie, albo wręcz jest taki zbyt poważny. No bo chyba nie o to chodzi. <laughs> Chodzi o to że też trochę, żeby się pośmiać i pożartować, a nie, że jak, jak ktoś komuś napisze w ramach żartu, a ten ktoś Co za głupota w ogóle jest, tak nie będę pisał i, i wychodzi i się obraża. No, no ludzie. A jeszcze tak a propos do tego wcześniejszego, do tych e, pytań. Mnie na przykład denerwuje, jeżeli ktoś mnie pyta, hmm, nie wiem, no jest, e, zaczynamy rozmowę, hej, hej, co tam i tamten i już od razu na początku jest pytanie, jak wyglądasz? A co cię to obchodzi? <laughs> Jak wyglądam, no. Każdy człowiek wygląda trochę inaczej, ale w sumie wszyscy jesteśmy podobni, więc no wyglądam jak człowiek. No bo mam takie wrażenie czasami, <laughs> że jeżeli by się okazało, że nie wiem, że jestem za niska, za gruba, z... Z... no za niska to akurat nie. No to zmieńmy to na za wysoka, za gruba, za brzydka, mam zły kolor włosów. No to ten ktoś już od razu by powiedział, okej, to cześć, ja idę, no. Czy tobie aż tak bardzo zależy na wyglądzie, a nie na tym, co ja mam do powiedzenia? Wydaje mi się, że to jest taki typ ludzi, którzy po prostu woleliby, żeby ta kobieta, dziewczyna była ładna, ale niekoniecznie mądra. Także tak jak mówiłam, jeszcze będzie na pewno jeden film właśnie z takimi screenami, z rozmowami śmiesznymi, ciekawymi, z właśnie z czata, będzie trochę też o ludziach, jacy, jacy tam są i mam nadzieję, że będzie ciekawy. <laughs> Mam nadzieję, że ten też był ciekawy i niektórzy ludzie skorzystają z moich rad, pewnie tego nie zobaczą. Większość tego nie zobaczy i albo powie, co ty pierdzielisz, spadaj dziecko, ty się nie znasz i do widzenia, dziękuję. Także lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i tak dalej, i tak dalej. I wszystkie linki ważne i mniej ważne będą w opisie, w ogóle, no. To znaczy wszystkie są ważne, dla mnie są ważne. Wejdź, proszę. Także polecam się na przyszłość.